Siemanko, widzowie, i gdzie to jest? Jakieś pole gry ustawiłem. No. Dzisiaj jesteśmy żołnierzem na BROOKHAVEN. Czemu jestem w szpitalu? Mam pytanie. Dzisiaj będziemy żołnierzem na BROOKHAVEN, widzowie. Także zostawcie subskrypcję wraz z dzwoneczkiem, łapeczkę w górę też, jak już chcecie ten film, to że będzie bailando. Z góry każdemu dziękuję. No bo widzowie, weźmy sobie furkę naszą. Widzowie, zaraz mamy pół tysiąca, widzowie, no także zostawcie subskrypcję. Tutaj mamy patrol wojskowy napisane, bo będziemy tak kontrolować tutaj BROOKHAVEN. Czy nikt tutaj nie robi żadnych rzeczy złych. No także widzowie, no proszę zostawcie subskrypcję, no bo jest coraz bliżej do 100 tysięcy, na 100 tysięcy będę mieć srebrny przycisk i będzie bardzo fajnie, więc naprawdę, widzowie, zostawcie subika, no bo tak, nie, no naprawdę, ja dziękuję wam, no ale już się nie mogę doczekać 1000, widzowie, nie, bo ten, co miałem powiedzieć, a widzowie, przepraszam, że nie było odcinków, no bo z odcinków mniej subskrypcji leci, a to się dłużej nagrywa, nie? No i więc tak, widzowie, no ja nagrywam shortsy, no bo z shortsów ten więcej subskrypcji leci. No i to jest no bardziej, no jakby bardziej skuteczne, nie? I mniej czasu zajmuje. Także widzowie, my tutaj już przechodzimy do materiału. Jak widzicie, już patroluję tutaj. Wszystko elegancko. Okej. Dobra, iku, dobra, może się tak tu nie będę rozpędzać. No, no! Nie, przywaliłam, no ja nie wytrzymam. Nie wytrzymam. Dobra. Pam, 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 pam. No. Nie wiem, jak ja zdawałam te prawo jazdy na to, ale jakoś przeszło, ale ledwo. Dobra. Lecimy teraz tutaj. W ogóle jest noc, a jak świateł nie mam włączonych, więc to jest trochę dziwne. Dobra. My lecimy tu patrolować całe BROOKHAVEN. Nie, no, ale raczej teraz wszyscy to powinni spać, mi się wydaje. No, ale dobra.
Kurde, jak ja przywaliłam tutaj, aż było tak słychać. Nie, wszyscy powinni spać. Chyba że ktoś imprezę robi. Dobra, wjeżdżamy sobie tutaj na górę. Tutaj jakiś autobus stoi. Panie autobusie. Panie autobusie. A, bo już się dzień robi, dobra, XD. To jakiś u kogoś plon. Dobra, u kogoś plony jakieś ten. Rosną. Tylko trochę słabo, bo ten, kto nie umie czytać polskiego, no to nie zrozumie, że to patrol wojskowy. Ale dobra. My w bądź przeciwnym razie będziemy tu wszystko patrolować 24 godziny na dobę. Także tak, nie. Dobra. Tu, tu, tum, tum, tu, tu, tu. Dobra, tutaj w burgerze, czy nikt się nie kręci na lotnisku. Teraz też mogę raczej światła wyłączyć. Więc tak nie. Dobra. Gdzie tutaj jeszcze? Nie wiem, kogo to jest auto. Ale może kogoś tutaj jest. Którego nie znam. No, nie wiem, kto auta na ulicy zostawia, no ale to BROOKHAVEN to jak BROOKHAVEN. Także tak nie. Dobra. Jest cmentarz. Ty, czemu zostało się odkopane? Idziemy to spatrolować. A, ja w ogóle wam nie powiedziałam, czy wam mówiłem. Mam tu tarczę. Mam tarczę. Nie wiem, czemu FBI, no ale no tak wyszło. Bombę tutaj, mam jeszcze jakieś inne pistolety, no tak wiecie, żołnierz to musi mieć. Dobra, ja tu się trochę cykam. Dobra. Czemu to jest... Ja nie, to jest po rosyjsku albo po ukraińsku. Ja rosyjskiego od ukraińskiego nie rozróżniam kompletnie. Tutaj... Dobra, tutaj nic nie ma. Ale okej. Dobra, ej, spróbujmy tutaj gdzieś bombę wysadzić, na przykład tutaj. Ciekawe, co się stanie. Podamy. A, nic, dobra. Lecimy tutaj elegancko sobie. Dobra, tarczy już nie potrzebuję w naszym samochodzie. Także oczywiście lecimy. Straż pożarna, tutaj to nikogo nie ma w straży pożarnej, jak ktoś powinien być. Czy no nie wiem, czy nikogo nie ma. Dobra, tutaj już. O, tutaj są. Ej, dziewczynki. Co wy tutaj robicie same? Mam takie pytanie. Bo Ej. To ja was zaprowadzę do domu może. No, dziewczynki. Naprawdę, no. To jest jakiś pokaz mody? No, nie wiem, jak was zaprowadzić do domu. O, weźmy na barana. Halo. Ty chcesz na barana, czy nie? Dobra, nie chcę. Tu nie da się tak jakoś zrobić, żeby można było na przykład smyczki nie ma tak jak w Minecrafcie, że a w Minecrafcie też villagerów to nie można, no to by też tak samo działało. No ale dobra. My lecimy tutaj wszystko spatrolować. Spatrolować, jak to dziwnie brzmi, XD. Dobra, tutaj już byłem. To nie wiem, po co ja tutaj jestem kolejny raz. Się kręcę w kółko, <laughs> dosłownie. Dobra, teraz pojedziemy o tutaj sobie, zobaczymy, dobra, policja. Okej, tutaj szkoła. Tutaj ktoś przyjechał sobie motocyklem do szkoły. Dobra, tutaj na skateparku to nikt się tutaj nie bawi. Teraz tutaj to jest od drugiej strony chyba, a nie? Dobra, tutaj wszyscy są sobie. Okej. Wow, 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 wow. Dobra. Tutaj my lecimy. Dobra, dzieci tutaj się bawią, to ja tutaj może zjadę. O, a! Nie, pomocy! Ra! Nie, nie, chyba mi się coś stało. Ała. Nie, pomocy! Ludzie, pomocy! Ała! <laughs> Przygniotłem się tutaj. Przygniotłem się, pomocy. Nie, no dobra, nikt mi nie pomoże, to ja idę sam do szpitala. Pomocy. Nie, no dobra, jak to dziwnie wygląda, XD. Dziwnie, że ja też mogę skakać. Dobra, na szczęście tutaj jest szpital, ale blisko. Dawaj, dawaj, no proszę cię. Szybciej. No proszę, szybciej. Da, otwierać. Dobra, trochę podbiegnę, bo dam radę. A, ra. Dam radę, to trochę podbiegnę. To trochę podbiegnę. Ra.
Ała, już znowu spadłem. No nie, no nie dam rady. Dobra, panie lekarzu, jest tu ktoś? Dobra, nikogo tu nie ma, no. Halo! No proszę was, no niech ktoś mi tu pomoże. Dzień dobry, no. Dobra, to ja sam tu sobie pomogę. No nie, no co jest grane? Dobra. Ach. No, pan doktor mi powiedział, że już zaraz mi będzie robić operację, widzowie. No, naprawdę. Ra, nie no. Ja nie mogę, ja nie wiem, jak ja zdałam prawo jazdy na tą ciężarówkę, ale takie przypadki się zdarzają, no nawet jak ktoś jest doświadczonym kierowcą. Dobra, widzowie, zasubskrybujcie, no, po kolejną część, bo to jest za mocne, co tu się dzieje. A, nie. Dobra, ja będę mieć tą operację, a wy, no, już zasubskrybujcie po kolejną część. Elo.